Ewangelia według Jana, rozdział trzy, fragment dwa, Wyjaśnienie Jezusa o zbawieniu i miłości Boga. Zaprawdę, zaprawdę, powiadam ci, opowiadamy o tym, co wiemy, i świadczymy o tym, co widzieliśmy, ale świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeśli nie wierzycie, gdy mówię wam o sprawach ziemskich, jakże uwierzycie, gdy będę wam mówił o sprawach niebieskich? I nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. A jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak potrzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światłość, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światłości i nie zbliża się do światłości, aby nie ujawniono jego uczynków. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światłości, aby się okazało, że jego uczynki są dokonane w Bogu. J trzy jedenaście setnych minus dwadzieścia jeden. Spójrzmy na to z perspektywy wiary. W tym fragmencie Jezus w rozmowie z Nikodemem przedstawia jedne z najważniejszych prawd chrześcijańskiej wiary. Mówi o swojej misji jako Syna Bożego, który przyszedł na świat nie po to, aby go potępić, ale aby go zbawić. Jezus używa obrazów zaczerpniętych z Pisma, przywołuje Mojżesza, który wywyższył węża na pustyni, jako zapowiedź swojego wywyższenia na krzyżu. Słowa Jezusa, Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, są kwintesencją chrześcijańskiej teologii miłości i zbawienia. Pokazują, że miłość Boga nie zna granic, sięga każdego człowieka, oferując mu życie wieczne przez wiarę w Jezusa. Jezus mówi również o sądzie. Ci, którzy kochają ciemność, unikają światłości, bo nie chcą, aby ujawniono ich złe uczynki. Natomiast ci, którzy postępują w prawdzie, zbliżają się do światłości, pokazując, że ich życie jest zakorzenione w Bogu.
Ten fragment wzywa nas do głębokiego zaufania Jezusowi i wyboru światłości zamiast ciemności. Jest także zaproszeniem do życia w prawdzie i miłości, które otwierają drzwi do zbawienia. Dziękuję, że jesteś. Niech Bóg cię strzeże.